Jestem sobie w barze i zamawiam drinka. Kelnerka patrzy na mnie dziwnym wzrokiem. Ładna jest, więc rzucam niepewne fajną masz tackę. W sumie ciekawe, czemu z tacką podchodzi zbierać zamówienia. Tekst na podryw zadziałał, bo na jej twarzy widzę uśmiech. Po trzech kolejnych piwach i paru równie dobrych tekstach na podryw dosiada się do mnie jakaś lożka. Bez jaj, locha jak nic, ważyła chyba ze 140 kilo i miała 1,60 m. O nie, chyba jej się spodobałem. Przez następną godzinę przytakiwałem jej i udawałem uśmieszki. Mam za dobre serce, żeby wprost jej powiedzieć, że nic z tego nie będzie. Nagle podchodzi kelnerka, sama z siebie, moje teksty zadziałały. Mówi do mnie, że kończy za 20 minut i z chęcią ze mną gdzieś wyjdzie. Lożka to usłyszała. Godzinę się produkowała i nagle wszystko jej się wali. Nastawiała mi drinków, bo myślała, że jak się napiję, to będę łatwiejszy. Wydała chyba z 99 ziko. Nagle jej plan jej się zawalił i przeszkodą była hot kelnerka. Rzuciła się na nią i wybuchła bitwa. O rany, dwie laski się o mnie biją. Starałem się je rozdzielić, ale skończyło się na tym, że sam oberwałem. Musiałem zadzwonić na policję, dzwonię. Halo? Dwie laski się o mnie biją. No to w czym problem? Gruba wygrywa.